Cześć kochani, dzisiaj środa ze stepowaniem. Ja Was witam z mojego koronnego studia, a dziś kontynuujemy historię wspaniałej polskiej artystki Lody Halamy. Jeśli nie widzieliście poniedziałkowego odcinka Oli, to polecam od tego zacząć, a tymczasem.
Jest taki zwyczaj w świecie, że każdy coś posiada, ten pieniądz ma, a tamten krzyż zasługi. A ja mam nogi, a ja mam nogi, które sięgają mi od góry do podłogi.
Po śmierci męża Loda udała się do teściowej, ale nie została przez nią dobrze przyjęta, ponieważ pani Nina obwiniała Lodę o śmierć George'a. Decyzja o przyjeździe do teściowej okazała się bardzo niefortunna z jeszcze jednego powodu. Matka jej zmarłego męża postanowiła odebrać aktorce syna. Loda została zmuszona do stoczenia długiej i wyczerpującej walki o dziecko. W tym czasie Loda nie oszczędzała się. Występowała dla internowanych polskich żołnierzy, brała udział w dużych imprezach charytatywnych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku postanowiła wraz z synkiem wyjechać do Anglii, gdzie mieszkały jej siostry Alicja i Helena, z którymi występowała w Anglo-Polish Ballet. Zawarła wtedy fikcyjne małżeństwo z Kazimierzem Dobrowolskim w celu uzyskania praw pobytu. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zdecydowała się na wyjazd do U S A. Tam wraz z synkiem zamieszkała w Santa Ana i znowu, by uzyskać amerykański paszport, wzięła ślub. Tym razem wyszła za Larry'ego Latę, z którym już po roku się rozwiodła. W Stanach zaczęła zarabiać jako agentka nieruchomości. Stać ją było, by posłać syna do prywatnej szkoły. Utrzymywała kontakty towarzyskie z amerykańską Polonią, czasem dawała krótkie występy. Pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku wraz z synem wróciła do Londynu. Jesienią następnego roku po raz piąty wzięła ślub, znów fikcyjny. Jej mężem został młodszy od niej o jedenaście lat aktor Stanisław Ruszała. Ten związek przetrwał cztery lata. W tym czasie otworzyła i prowadziła kawiarnię-restaurację. Po raz pierwszy po wojnie odwiedziła Polskę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Co ciekawe, było to w dniu pogrzebu Aleksandra Rzepczyńskiego. Halama wzięła w nim udział z największym wzruszeniem. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku wystąpiła w Teatrze Buffo, a następnie taneczne show dała w warszawskim Teatrze Syrena w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Miała wówczas pięćdziesiąt osiem lat, a ze sceny zeszła na brawach.
Loda Halama zmarła w Warszawie trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, na tydzień przed osiemdziesiątymi siódmymi urodzinami. Została pochowana na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Ja Was jak zawsze zostawiam z odrobiną tańca z filmów, w którym, e, nasza Loda brała udział. Tymczasem Was ściskam mocno, dużo zdrowia i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Uuu.